Witam Was, kochani, na moim kanale Ogród Agnes. Dzisiaj postanowiłam przygotować dla Was filmik dotyczący syropu do, do herbaty z pigwy. Także bardzo fajnie się sprawdzi właśnie w takim okresie zimowym. Co będziecie potrzebować? Oczywiście pokrojone owoce pigwy. Możecie pokroić w mniejsze kawałki, w kostkę, jak tam, jak tam chcecie. Tutaj Wam pokażę, jak wygląda w ogóle owoc pigwy. Tutaj troszeczkę jest chora, ale żebyście nie, nie, nie pomylili właśnie z owocem pigwowca. W Polsce właśnie też jest bardzo, bardzo słynna ta roślina, ale tutaj zdecydowanie mam pigwę. Oczywiście będziecie potrzebować miód. Nie mam miód sprawdzony już od kilku lat, od jednego, można powiedzieć, producenta. Więc co robię? Należy przełożyć do miski lub do słoika. No niestety nie mam już wolnych słoików, gdyż wszystkie słoiki są właśnie z nalewkami. Tutaj jakaś pestka się schowała. Następna. Ilość składników oczywiście y, napiszę Wam pod, y, pod filmikiem w opisie. Następnie otwieram miód. Pięknie pachnie. I dodaję miód. Możecie oczywiście dać cukier, ale ja wolę, jeżeli w tym syropie będzie się znajdował miód, będzie to bardziej mm, zdrowe. Jeszcze trochę.
Jeszcze łyżka i wystarczy. Teraz należy połączyć właśnie pigwę z miodem. Tak wygląda pigwa już z wymieszanym miodem. Ten miód na początku może Wam się wydawać, że on nie będzie chciał się rozpuścić w tych owocach, ale jeżeli wymieszacie tak mniej więcej około minuty, to następnie ten miód zacznie się rozpuszczać i możecie zobaczyć, o już, już pojawił się właśnie rozpuszczony miód i też jest sok. No i tak, taką można powiedzieć w cudzysłowie miksturę zostawię na około trzech dni. W tym czasie oczywiście wytworzy się, mam nadzieję, bardzo duża ilość soku, a później przeleję sobie do butelek. Myślę, że później jeszcze te owoce postaram się wykorzystać na jakąś nalewkę. Także tak, tak wygląda. Jeżeli czegoś nie wiecie, to piszcie, chętnie Wam opowiem. Jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to zapraszam do subskrybowania i oczywiście, jeżeli filmik Wam się podoba, to lajkujcie i do usłyszenia w kolejnym filmiku.